Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony VenTuriO. Zapraszam was na kolejny odcineczek z Gospodarczej Prywaty. A jest dzisiaj ze mną sąsiad Giusz.
Siema.
Także w dzisiejszym odcinku postanowiłem zabronować właśnie to pole. Chciałem to robić na wiosnę, zasiać, ale mówię, nie będę tam sobie tracił czasu do wiosny, będzie innych więcej zajęć. Tak więc tutaj będziemy dzisiaj bronować to pole. Tam już jest ciapeczek właśnie w oddali przygotowany z siewnikiem poznaniakiem. Tak, jeszcze muszę się pomęczyć ten rok jakoś tym siewnikiem, dlatego muszę się tutaj bronować. Ostatnio na odcinku pomorskim mi tam fajnie wszystko zdążył pozasiewać rzepakiem. Jedno pole właśnie sobie tu zostawiłem pod pszenicę. Ogólnie z takich nabytków, co na OLX-ie mi się utrafiło, no to właśnie to jedną dwukółkę, znaczy się fajną taką za 600 zł mi się trafiło fajnie. Później może się jakoś ją przemaluje tutaj olejną farbą albo coś. I będzie cacy. Nawet kołpaki ma wszystkie, także kurde, szata jak trzeba. A golfem ostatnio przytargałem, bo <laughs> mówię pojada, a tutaj Gaugisza w sumie widzieliście, to.
No. Dur.
Gulf dał radę.
Maszyna.
Gulf dał radę, dobra, palimy maszynę i jedziemy z tematem, bo to szkoda czasu. Ogólnie nie daję progu łapek, bo jak wiecie, YouTube ostatnio to psuje, no ale zachęcam do zostawienia łapki, musicie patrzeć, czy przykładowo po pół godzinie YouTube wam już tych łapek nie zabrał. Kisionka tutaj ładnie się kisi, elegancko, już jest przygotowane wszystko pod właśnie zakup tych krów, a zakup krów już tuż, tuż niebawem. Tak więc tutaj już mamy praktycznie środek jesieni, więc tak to tutaj sobie wszystko wygląda. Dobra, odpalamy tutaj rakietę, jedziemy z tematem. Elegancko, 17 na godzinę, bo to ino tylko jak przybronować ładnie. Tak to wszystko tutaj pięknie idzie robota. Tam już pewnie kosi dalej tą swoją soję.
No.
Tam trochę masz jeszcze tych hektarów, nie?
Dwa pola jeszcze.
No, także tam robota mu też elegancko właśnie z tym idzie. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tutaj w tej serii, możecie dalej tutaj wiadomo pisać. A właśnie, złożyłem, no bo ostatnio mówię, kurde, spróbuję to zrobić. Złożyłem papiery na dofinansowanie. Ogólnie tam był próg od 40 tysięcy do 85. No i zobaczymy, w jakim przedziale mi się uda tutaj dostać dotację na to moje tutaj gospodarstwo. Niestety więcej mi się nie należało na takim gospodarstwie małym, więc tam było od 40 do max 80. Zobaczymy, ile tutaj będą w stanie mi przydzielić, czy w ogóle mi przydzielą jakiekolwiek takie dofinansowanie. Dlatego też zobaczymy, co to będzie jeszcze zakupione. Fajnie właśnie, bo nie dość, że tutaj będę miał ze sprzedaży zbóż, pieniążki, a trochę tam mam tej pszenicy, jęczmienia i owsa, no to jeszcze bym może mi się udało dofinansowanie. Nie wiem, czy w tym roku jeszcze cokolwiek dostanę. Wniosek na razie jest tam wysłany. Mam nadzieję, że za jakiś czas przyjdzie mi tutaj pismo i zobaczymy, jak to wszystko tutaj właśnie wyjdzie. Mam nadzieję, że pozytywnie to rozpatrzą, bo naprawdę by mi tutaj to dużo dało. I tak jak mówię, no fajnie by się tutaj wtedy to gospodarstwo mi trochę rozwinęło. A co bym za to kupił? No to już bym tutaj właśnie wszystko sobie na spokojnie chciał przemyśleć, jeśli o to chodzi. No ale myślę, coś na pewno sobie tam będzie to na pewno dobrze przeznaczony pieniądz w rozwój właśnie gospodarstwa. Za niedługo będę robił wyjazd do lasu, ponieważ będę chciał wziąć drzewo na przetarcie na deski, ponieważ chcę postawić jedną wiatę, taką drewnianą. Chciałem robić betonową, znaczy wiecie, wylewkę, ale mówię, kurczę, na razie no nie mam na to tak za bardzo pieniążków, a tak mam swoje drzewo, tylko tyle co zapłacę tam za przetarcie, fajnie mi tutaj zrobią, mam swoje lasy, no to tutaj wiecie, no z drzewem już bym miał tyle dobrze, że mam swoje, tam za przetarcie za dużo raczej nie wezmą też. No i sprawa wygląda też następująco, że muszę gdzieś ten kombajn trzymać, a jak wiecie, no tam gdzie teraz go wstawiłem do tej stodoły, no to tam mam poukładane właśnie te belki siana i słomy i nie bardzo mi jest za każdym razem brać i wyjeżdżać tym kombajnem, brać sobie baloty i znowu tak się kombinować z tym wszystkim. Dlatego no postanowiłem, że pojedziemy do tego lasu, kupimy sobie tych desek, gdzieś tutaj wybuduję sobie, nie wiem, najwyżej tutaj za gospodarstwem. Ogólnie planuję też wyburzyć tą jedną stodołę tam, co mam drewnianą taką, bo ona i tak jest tam w sumie mi bezużyteczna. Ta, co tam jest przy wjeździe na gospodarstwo od strony głównej. Może z tej strony będzie ją widać jak do końca pola, no bo stwierdziłem, to i tak już jest stara, spróchniała, no to w tym miejscu bym na pewno sobie tam może i kombajn postawił. Zobaczymy. No bo mogłem też i postawić właśnie tą murowaną, ale mówię, kurczę, to dużo pieniędzy mnie trochę by wyszło, no bo jednak taka murowana to wiecie, tych zezwoleń, tego wszystkiego, to się więcej by człowiek musiał czekać, a tak tam bez pozwoleń, taką małą tam drewniaką sobie postawię, nikt się nic chyba nie przyczepi, nie?
No chyba nie, to taką drewnianą.
No. To aby tyle, żeby tam kombajn wszedł mi fajnie, elegancko i było fajnie wtedy, no bo tak jak mówię, no muszę gdzieś go tutaj trzymać, bo on stoi właśnie w tej stodole, co teraz tutaj pokazuję. No ale mówię, no tam mam te belki, słomy, siana i no nie bardzo, żeby tam właśnie mi stało teraz, no bo to na moje, no bez sensu to jest ciągle go palić i wyprowadzać, wprowadzać.
I tak to właśnie tutaj wygląda. Już tam sobie żniwuję, ja tutaj już bronuję. Ja mówię, chciałem na wiosnę to zasiewać, ale mówię, teraz tą pszenicę zrobię. Jedno pole tutaj na słomę. Żeby tam było dla tych moich krówek za dużo, ich też nie będę miał, więc tam w zupełności to wystarczy. A tym bardziej nie wiem, czy te krowy będę kupował na początku zimy, czy dopiero pod koniec zimy. To też jest dużo zależne od tego, kiedy tam już będzie miał te fajne w miarę chociaż ceny, żeby mógł to wszystko sobie właśnie sprzedać. Czekajcie, jeszcze raz sobie tutaj obkrążę. O, elegancko tutaj sobie dojadę jeszcze, bo tu nie dojechałem.
Tak planuję kupować, właśnie mi się wydaje, że tak koniec zimy, początek wiosny, gdzieś tak mniej więcej te dni.
Mhm. Dobra, jest fajnie. O, i poszło elegancko. Dobra, więc tak to tutaj właśnie wygląda. Zaraz wsiądziemy w ciapka. Tutaj nawóz sobie rozrzuciłem już prędzej. Właśnie też ciapkiem go rozrzucałem. Mówię, a wezmę sobie tego ciapka, podczepię pod poznaniaka. No bo mówiliście do ciapek, bo też spokojnie sobie przecież z tym da radę, no to tam dlatego sobie go wziąłem. Podczepiłem pod ten nieszczęsny poznaniak. Jak ktoś będzie chciał go kupić, no to najchętniej go bym odsprzedał komuś. No bo mówię, no mi to tam jest, że tak powiem, już ten siewnik swoje tutaj wysłużył. A chciałbym właśnie tutaj iść w ten rozwój elegancko i tak o. Dobra, sobie tutaj weźmiemy już to, na razie złożymy. O, pyk, dobra. To sobie nakręcimy, podstawimy 60. 60 sobie trochę tutaj porobiła, przynajmniej w polu. Jak zwykle w sumie, bo zazwyczaj to ciągle 60, chociaż ostatnio 80 była orka, także no... Ja tam wtedy po odcinku dalej walczyłem z orką, potem się przeczepiałem z powrotem, znaczy przesiadałem do ciapka, bo jak wiecie, wtedy Pomorski już tam mi zaczynał siać, do późnego wieczora mi tam wtedy siał i to ogarnął wszystko tutaj, więc fajnie to tutaj wyszło. Dobra, mamy w miarę fajnie zabronowane, wsiadamy do naszej tutaj rakiety, odpalamy naszego papajka. Powiem wam, ten papajek, nie wiem, nie chciałbym sprzedać ogólnie żadnego ciągnika, ale to też w sumie zależne jest od tego, czy uda mi się kupić fajny siewnik z agregatem. Wolałbym jakiś siewnik z agregatem z tego względu, że nie musiałbym tyle razy, wiecie, no i tutaj bronować, potem za chwilę znowu, a takie dwie czynności za jednym razem. Dlatego jak Pomorski widziałem u mnie tutaj fajnie zaczął tym agregatem, siewnikiem robić, to aż mówię, kurczę, przecież to fajnie, elegancko idzie ta robota, nie? I to naprawdę szybciej ubywa No nie traci się tyle czasu na wszystko, że wiecie, pierw trzeba zabronować, znaczy nawozić to wiadomo, trzeba nawieść, ale zaraz po nawożeniu możemy takim agregatem z siewnikiem od razu wpaść, atakować to i ta robota wtedy idzie elegancko, nie? No i tak to właśnie tutaj wygląda. Możecie to zrobić hashtag siewy, bo jak widzicie teraz tutaj ładnie sobie działamy, zobaczymy, ile tam będzie, bo ostatnio pod hashtagiem orką dużo było tego i fajnie, bardzo mi się to cieszy. Dawno takich hashtagów nie robiłem, więc mówię, a może co jakiś czas jak sobie przypomnę, to zrobimy takiego hashtaga. No i tak to tutaj robota powoli idzie tym poznaniakiem. Jest to już stary siewnik, no nic na to nie poradzimy, no swoje lata przeżył, tak? On już też czasem się potrafi przytkać, dobrze, że nie padało dzisiaj, bo na mokre to ja bym w ogóle tym siewnikiem się nie pchał, bo by się wszystko obkleiło, te kółka już bieżnika nawet prawie nie mają, to by się tak tylko ślizgało po tym wszystkim, nie? No ale jakoś trzeba sobie tutaj, tak jak mówię, radzić. Te dotacje, znaczy na te dotacje złożone papiery, jestem właśnie taki trochę też ciekawy, czy to uda się dostać, czy nie uda się dostać. Mówię, granica była od 40 do 80, a mówię, no co, no złożę na to najwyższy, no i na najniższy też, bo to jest ogólnie tam trzeba było próg oznaczyć, nie? No to mówię, dobra, to dwie takie deklaracje na to składałem i się okaże, jak to wszystko wyjdzie. Fajnie by było. O, widzicie, no omijaki zostawia trochę ten siewnik, no ale kurczę, no nic nie poradzę na to. Ciapek, jak widzicie, idzie też ta rakieta, kurczę, do... Zobaczymy, co zrobimy. No kurczę, to jest kwestia tego, że nie wiem, czy bym tutaj w jakiś ciągnik inwestował, bo jeśli bym miał inwestować, nie chciałbym wtedy trzymać tyle tych ciągników u siebie, no bo po co na przykład był mi taki ciapek? To ciapek fajna rzecz, no fajna, fajna maszyneria, no tylko ona, ten ciapek tak naprawdę by tu nic już prawie nie robił, jedynie co tam, no to też rozsiewanie tych nawozów, tylko że <laughs> to wygląda też w sposób taki, że nie wiem, czy też i rozsiewacz do nawozu nie będzie kupowany, tak, jeśli bym dostał te pieniążki, bo jeśli nie, no to wiadomo, sprzęty, które mam dotychczas, no to zostaną, no i będę musiał coś szukać takiego, żeby to dawało sobie tutaj radę. I to właśnie ciężko coś pod moją 80 tutaj spasować fajnie, żeby to był agregat i siewnik razem, nie? A nie chciałbym też takiego półzawieszonego, bo widziałem też takie właśnie tam rzeczy związane właśnie z takim agregatem i siewnikiem półzawieszanym, ale mówię, no kurde, no to też takie jest nie bardzo, nie? No to wtedy trzeba tego miejsca, ten manewr, tyle, o Jezu, to w ogóle tutaj przy tych naszych polach, te małych, to w ogóle człowiek musiał nawracać co chwilę i masakra jedna wielka by była, nie? No ale tak jakoś sobie tutaj, dlatego patrzę na tym zawieszanym, bo to szybciej robota by ubywała. Dobra, cofniemy sobie tu elegancko.
No dobra, fik. Mam nadzieję, że YouTube za niedługo będzie tak... No po prostu coś popsuł, no i mam nadzieję, że to swój błąd naprawi i będzie to lepiej wszystko wyglądało, że z tymi łapkami się wszystko wróci do normy, co nie już?
O, fajnie by było.
No, bo u ciebie też tam, nie? Masakra, coś ostatnio się dzieje.
Racja. Że tak.
No, ale ja tam się w sumie nie poddaję, no bo człowiek lubi to robić, no fajnie jak jest dużo łapek, bo wtedy człowiek naprawdę widzi, że dużo osób tu zostawia łapeczkę, no i wtedy jest ta chęć dalej nagrywania tego, ale to co teraz YouTube robi ostatnio, no to jest jedna wielka no masakra, no bo kurde człowiek się tu stara dla was, wszystko robi, a tutaj takie rzeczy się dzieją, nie? No ale no...
Motywacja jest taka, jak łapeczka jest na przykład.
Co?
To jest fajne.
No tak, no właśnie o tym mówię, no motywuje się też człowiek do tego, żeby to dalej tutaj fajnie rozwijać, a widzisz, już tutaj teraz nagrywam prawdopodobnie już 15 odcinek, tak, chyba 15, no to zobaczcie, 15 odcinek już tutaj mamy nagrany i tak naprawdę jakby nie było, to pierwszy sezon dopiero minął, nie?
Mówię, że motywacja jest, jak jest łapka. Fajne wtedy.
Znaczy prawie, bo jeszcze nie ma końca sezonu. No i fajnie to tutaj wszystko się rozwija, to nie jest tak jak na tej serii poprzedniej, którą mieliśmy tutaj, nie?
Na hektarze.
Co?
Że na hektarze?
Tak, bo tam mieliśmy bez sezonu graliśmy, tam potrafiło w ciągu 10 odcinków być już 2 razy żniwa, nie? No, a tutaj to jednak, no widzicie, to tak wygląda fajnie, że to się powoli tutaj wszystko, wiecie, i trzeba pilnować datę zasiewu i wiadomo, trzeba mieć datę na pogodę w ogóle, na skoszenie trawy, żeby ta trawa zdążyła wyschnąć, ją zebrać, zdążyć.
No.
No jest z tym roboty, nie? Dlatego to mówię, tak to wygląda. Fajnie w ogóle na sezonie, na początku mówię, no ciężko człowiek był do tego nastawiony, ale teraz na przykład ja już bym nie umiał grać bez sezonu, bo no jednak chłopaki mnie w to wciągli tak masakrycznie, że no co tam u ciebie pracownik? Zatrudniłeś jakiego?
To? Nie.
Jakiś mi pomocnik J ma prawie pełen zbiornik.
Co za ham? Czemu ty...
<laughs>
Stój, kur...
Co tam teraz u ciebie? To?
Gdzie jest kombajn? Pieniądze moje.
O panie, kto ci tam wsiadł do tego kombajnu? Ty, tam u ciebie zawsze się coś dzieje na tych odcinkach te.
A, Chińczyk.
Tam masz fajnie, o znowu coś.
Kur...
<laughs> Fajnie tam się bawić, widzę te. Ile ich tam masz, cała ten.
Chłopie, z piwnicy wychodzą.
<laughs> Od koloru do wyboru, że tak powiem. No. I dlatego mówię, tutaj chłopaki mnie wciągli w ten sezon i fajnie to tutaj wszystko idzie, nie? Elegancko. Tam ktoś pisał ostatnio też na temat tego, kiedy będzie jeszcze jakaś seria, bo ta jedna to jest nudna. No ale no, jakby to powiedzieć, jak się komuś coś nie podoba, no to ja zacytuję, ale nie dokładnie tak jak jedna osoba, że jak się nie podoba, no to łapkę w dół i do widzenia, tak? No na razie robimy jedną serię. Ja mogę tylko powiedzieć tyle, że jeśli mi wypali to, co teraz chciałbym zrobić, no to pojawi się jeszcze coś fajnego na kanale. Inna seria, ale to jaka, to w sumie zobaczycie, musicie obserwować kanał i ogólnie nowe osoby też zachęcam, mogą zostawić subika oraz dzwoneczka, bo im nas więcej, tym lepiej i fajniej. I w ogóle wtedy fajnie, jak gdy robię te live'y, jest tyle osób, fajnie sobie jest o czym pogadać. Wczoraj na przykład był fajny live'ik, fajnie to wszystko sobie tam człowiek pogadał.
Nie wczoraj, tylko 2 dni temu, bo odcinek jest w piątek. Znaczy w środę live.
Aha, no tak, no. Ale ja mówię o tym live'ie z poniedziałku, tak?
No,
No, czyli wczorajszy, czyli poniedziałkowy live był fajny. Dzisiaj to jest nagrywany odcinek dla was we wtorek na środę. No i mamy tutaj chwilę czasu, już znalazł chwilę tam odskoczni od lekcji, <laughs> więc mówię, dawaj szybko nagrywamy, jedziemy z tym temacikiem, nie?
wiecie, to nie ma tak, że my wiecie, teraz jeszcze Venturio ma live'y codziennie, to też nie ma tak, że my wieczorem wszyscy jesteśmy, nagramy wiele serii, bo każdy ma rodzinę, pracę jeszcze, inni szkoły i to nie ma tak, że jest czas.
Tak. Tak.
No, teraz znalazłem ja czas o 13, potem chłopaki, nie wiem, o 17 się zgadają, bo mnie wtedy nie ma i tak to się nie ma nawet.
I to też... Tak, i wtedy ja będę pewnie tam z Pomorskim, żeby Pomorski sobie też dograł tutaj odcinek i tak to będzie wszystko. No musimy znaleźć zawsze przez dzień te luki, żeby dla was nagrać. To jest dla nas też taki wyczyn trochę, no bo wiecie, no ja zaraz mamy też już za momencik trójkę dzieci i też to będzie całkiem inaczej się wszystko tutaj zmieni o 360, bo wiadomo, przy trójce dzieci już będzie całkiem to inaczej wyglądało. Że te live'y będą na pewno rzadziej i na pewno to będzie tak, że w weekendy będę się starał te live'y robić, w tygodniu naprawdę nie wiem, jak to jeszcze będzie wyglądało. To jest tam wszystko do ugadania, uzgodnienia, jakoś tam będę musiał to sobie tutaj wszystko, tak jak mówię, na spokojnie poukładać, no ale to jeszcze troszkę czasu mamy i póki jest ten czas, mogę tutaj to wykorzystać właśnie w sposób taki, że gdy jest jakaś chwila przerwy, tutaj wchodzę na kompa, odpalam i zaraz to renderuję, wrzucam i już macie gotowy odcineczek. Może bywać też czasem tak, że naprawdę będzie każdemu znaleźć za niedługo czas, bo tak jak tam Pomorskie gospodarstwo, on też tam do szkoły chodzi, jemu potem też ciężko będzie właśnie znaleźć ten chwilę czasu, no bo wiadomo, tam on siewy, potem opryski, rozsiewanie tych nawozów, to wszystko razem się tak skumuluje, no i to tak właśnie u nas też wygląda, nie? I wiadomo, idzie ten okres powoli wiosenno-letni, już tak już wiecie, i to coraz mniej każdy będzie siedział przed tym kompem, nie? Ja na przykład już chłopaki teraz też zauważyli, że już mi nie ma też, jak już musi być, że przez dzień już przyjdę i coś tutaj porobię, nie?
Wiesz, dni są dłuższe.
Każdy ma swoje tam obowiązki, sprawy prywatne i to nie jest tak, że ja też już chcę ograniczyć tego kompa w jakimś tam stopniu przez ten dzień, nie? Bo są rzeczy ważne i ważniejsze, co nie?
No, są dni dłuższe, ludzie też tam, wiesz, ja też chcę ze znajomymi trochę czasu spędzić też.
No wiadomo, że jak to jest i tym bardziej, że teraz też jest to, że człowiek nie, tak jak wy, jako tutaj uczniowie jeszcze szkoły, no to nie macie teraz na co dzień tych kolegów i koleżanek, tylko wiadomo, no to wszystko jest przed tym komputerem, te lekcje całe, no to też chcecie sobie ten czas zawsze tam znaleźć, będą dni coraz cieplejsze, jakieś tam spotkania, coś będziecie sobie robić, nie?
No.
No, tak to właśnie tutaj wszystko wygląda w taki następujący sposób, no. Ale no, tak jak mówię, no kurczę, jest jak jest.
Jest.
No. Dlatego też te live'y zostały przesunięte u mnie na godzinę 21, no bo o 20 jakby nie było, już jest widno, nie? No i wiadomo, każdy póki jest widno, no to ma tam swoje zajęcia albo korzysta z tego dnia, żeby go wykorzystać fajnie.
No.
Dlatego też te live'y wchodzą już o 21, będzie jeszcze widniej, to live'y będą przesuwane na 22 nawet, bo ja tak robiłem w zeszłym roku, też to było wszystko przesuwane. No chyba, że już musiało być, że ten live był prędzej. Ale ta 22 później będzie coś w takich godzinach właśnie to robione, no bo to wiecie. No. Jednak człowiek też tutaj musi to jakoś sobie ten czas zorganizować, wszystko na te nagrywki. No też nie wiadomo, jak to będzie z chłopakami właśnie w te lato, nie? No bo mówię, no nie każdy będzie siedział non stop przed tym kompem, gdy jest ciepło na dworzu. Wiadomo, zdarzają się też dni deszczowe i wszystko i to też człowiek sobie tam potem może pozwolić tam, nie? Żeby coś tam podziałać czy coś, ale
Wiesz, u mnie wakacje też inna sprawa, bo nie będzie szkoły, no to ja od rana jestem, a potem dopiero po południu idę.
no tak, ale też będziesz chciał sobie gdzieś tam, wiesz, ogarnąć coś sobie na spokojnie. No każdy ma swoje, mówię, tak, zajęcia i tak to wszystko tutaj wtedy wygląda. Kurczę, nie wiem, czy z powrotem jeszcze pojadę. Mogę sobie zasypać jeden worek zboża. Dobra, to na powrocie sobie dosypię 50 kilo, może mi wystarczy już wtedy.
Kurde, tak średnio.
No wystarczy.
Co?
Wystarczyć.
No to ja mam 30 kilo jeszcze w siewniku gdzieś około, to chłopie, to ja nie wiem, czy mi wystarczy, nie?
Weź sobie jeden między nogi i tyle.
Aha. Wrzucę sobie na siewnik i będę tak jechał, tak.
Jo.
Nie no, dosypię tu za chwilę. A chciałbym to dzisiaj zrobić na odcinku, całe to zasiać i fajnie by było, bo tak jak mówię, robię jakąś akcję, no to chcę ją sobie dokończyć tutaj, nie? Czekaj, to jeszcze sobie tutaj od razu poprzeczniaka już strzelę, bo już tam nie będę się potem pchał. Chyba to na raz już wezmę. No nie, no będę musiał 50 kilo sobie dosypać, no ale no... Co ja zrobię? No nic nie zrobię. Wyszło jak wyszło. Także prawdopodobnie ostatni raz widzicie ten siewnik, no bo kurczę, no będę chciał coś kupić. Jeśli się nie uda w tym roku, tak jak mówię, no to będę kupował dopiero będę go kupował jakoś na wiosnę albo na końcówkę lata, no bo wiecie, mam już wszystko tak naprawdę posiane. Pomorski jeszcze u mnie ostatni rok bierze te dzierżawy ode mnie całe i dlatego też ja tam, wiecie, no nie muszę się martwić o to, że on mi na wiosnę już to odda, on jeszcze sobie to zbierze, więc też tam te dwa pola za mną, co widzicie, to będą też moje, czyli mam ten plus taki, że nie będę musiał sobie, że tak powiem, kupować innych pól, co mam już zaoszczędzone pieniądze w pola i dodatkowe dwa mi dochodzą, czyli tak jak mówię, wyjdę na plus. Jeszcze Pomorski musi mi tam wiadomo na wiosnę znowu zrobić ten przelew ostatni na tą dzierżawę i tak o, nie? Kurde, 8 kilo mi zostało, hopie. Ale tutaj teraz wyszło. Ale chyba dojadę akurat tyle sobie worek na plerach przyniosę jeden i będzie git. Jo, powinienem, <laughs> ja sobie go tu doniosę. Myślałem, że już tego nie wezmę, znaczy, że to wezmę na raz, ale jednak się nie udało. Dobra, ja sobie tutaj stanę. Sobie tutaj stanę, otworzymy sobie tą klapę. Czekajcie, sobie tu podejdziemy, fik. Otwórz mi tą klapę. Ja idę szybko po tutaj worek, jeszcze jeden zboża. 50 kilo na plecy i jechane. Kurki tutaj mają jedzonko, wszystko mają pięknie. Także ładnie tutaj coś i z jajkami ostatnio się nie niosą, nie wiem, zestresowane chyba czymś czy coś, bo nie wiem. Bardzo słabo, dobra, bierzemy tego wora. Na plery. Idziemy, no jak widzicie, kombajn tam na razie stoi, no ale tak jak tu teraz widzicie, stoi i kombajn, są tam belki słomy, jak ja mam wtedy to wyciągać wszystko, nie? Do TMR-u czy tam do robienia paszy, bo mówię, na pewno kupię, na pewno będę kupywał paszowóz, nie? I to zobaczymy, jakie się uda. To dużo pieniędzy na pewno mi tutaj właśnie wyjdzie. Dobra. Powinno mi tutaj to... Ja, powinno mi to starczyć. Zamknę klapy, bo się trochę kurzy, to... Dobra, i jedziemy dalej. Elegancko. Jeszcze na powrocie trochę zrobimy i będzie luks Bajera, jak to się mówi, nie?
No, także teraz sobie nagram ja, nagra sobie Giusz, Pomorski sobie dogra później i taki sposób będziecie mieli na jutro odcinek, czyli na środę odcineczek. Oczywiście pozdrawiamy również Oskę.
Tak jest.
Oska tam chyba dzisiaj chciał, nie? Właśnie wrzucić sobie odcinek, bo wczoraj mu się nie udało, coś tam właśnie pisał, że coś mu internet zastrajkował.
No, z internet miał problem.
Właśnie odcinek, który miał być na poniedziałek, będzie miał chyba dzisiaj właśnie. No ale...
No wiesz, to jest możliwość rzeczy martwi, no z internetem no wiemy, czy to Venturio nie będzie miał internetu raz, to też nie będzie miał odcinka, czy ja.
No. No, różnie to bywa, nie? Może się coś skrzaczyć. Tak jak ostatnio ja myślałem, że ja już nie wrzucę tego odcinka, mi się program do renderingu popsuł. No teraz mam tego Sony Vegasa, no to jakoś tam robi, tylko ten Sony Vegas, no to jak wiesz, on bardzo dużo potrzebuje czasu na wyrenderowanie, choć jego jakość i waga pliku też jest wtedy fajna, nie? Bo nie waży tyle przykładowo, co z tego mojego od tej Filmory, no i tak to właśnie to wygląda. W taki właśnie to sposób. No, przejeżdżamy teraz ostatni pasek. Elegancko mamy tutaj pszenicę już fajnie zasianą. No i co, na następnym odcinku zobaczymy, co będziemy działać. Zawsze tutaj się znajdzie coś do pracy. No i tak to tutaj się wiedzie u nas, nie?
Tak jest.
Powoli ja do przodu. No, także zaraz już kończymy. Tutaj odcineczek, jeszcze tylko dojadę do końca. Superancko. Akurat taki 25 minut odcinek, trochę dłuższy niż zwykle, ale no raz i zawsze, także to tam na spokojnie sobie tutaj ogarniemy. Internet dobrze, że jest, z godzinę czasu się wrzuca taki odcinek, to tam jeszcze nie ma takiej tragedii, więc fajnie wszystko tutaj, mówię, to elegancko sobie idzie. Rzepak już tam fajnie zaczął kiełkować. Niedawno mi siał Pomorski, a już ten mi rzepak kiełkuje. <laughs> Dobra odmiana, chopie. <laughs> Dobra.
Nie, maszyna.
No, chopie. Nie wiem, mówię, w tą kabinę bym do tego ciapka sobie zainwestował, ale jeszcze mówię, nie wiem, jak to będzie. Dobra, także w takim akcentem jak tutaj, o, się piła mi się włączyła, człowieku, ja wszystko przy sobie noszę jak ten inspektor Gadżet, człowieku, co chcesz, to wyciągasz, nie?
I gacz.
No, także pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie też o subskrypcji, jeśli ktoś nowy, serdecznie zachęcam, zostawieniu też dzwoneczka na kanale, a był ze mną Giusz.
Nie ma.
Także kolejny odcinek u niego na kanale, także zapraszam, do link macie w opisie do Oski, Pomorskiego i Giusza. Także trzymajcie się, do następnego, nara!